Czułeczko, witam Was pany w materiale o XT97, który tak naprawdę miał wyjść już no sporo, sporo czasu temu, ale niestety to, że było minus 14 stopni, to, że w XTK rozwaliłem chłodnicę, zaraz Wam pokażę, co się stało, no to niestety zmusiło nas do tego, żebyśmy odpuścili te materiały. Dzisiaj 4 stopnie, jest chłodno, lekki wiatr, lekki deszcz, ale no co, no trzeba to zrobić, nie? Także bonusowy taki odcinek o XTK-u, ale tego XTK będzie coraz więcej, będziemy go brali w terenie i będziecie mogli zobaczyć, jak to się zachowuje, bo za tą cenę jest naprawdę spoko, nie? Także lecimy do materiału.
Am I even human? I'm not even used to this no more. Isn't that I need you? 'Cause I'm better than I was before.
This is what you waited for. I think I'm ready to ride. This is what you waited for. I think I'm ready to ride. I think I'm ready tonight. I think I'm ready tonight. This is what you waited for. I think I'm ready to ride.
Dobra, zacznijmy sobie od tego, co się stało. Ja jeszcze nie domontowałem wiatraka. Wentylator był źle założony na odwrót. Chciałem go po prostu zmienić i nie zauważyłem, że śruba jest za długa i po prostu przewierciłem chłodnicę. Niestety nie mieli takiej na stanie. To jest chłodnica od bodajże KTM 350. Nie pasowała do końca, tutaj po prostu musiałem lekko dzióbek wygiąć i ona jest postawiona na trytytkach, bo widzicie, tutaj są zaczepy pod skosem, tu są na prosto, także no ale siedzieć siedzi, tragedii nie ma. Także nie będziemy jakoś dzisiaj też skakać nie wiadomo jak, więc <laughs> nic się nie powinno stać. No tak, to jest taki czas, gdzie bardzo dużo osób choruje. Jak wiecie, jakiś jest wirus, coś tam siada na płuca. Także mam nadzieję, że się jakoś turbo nie pochoruje. A temat jest taki, że teraz jadę nagrać tego XTK, którego już kurczę mówię, że będę nagrywał od chyba 4 tygodni, ale niestety gdzieś tam czas nie pozwalał. Może nie tyle co czas, ale ta pogoda, wiecie, minus 14 wieczorem, minus 4, 5 w południe. Bardzo ciężko jest cokolwiek zrobić.
No i co? I później jedziemy xr99 do Sebastiana, który ma Kawasaki KXF 250. <clears throat> Jedzie też z nami xb88 Mikołaj i <laughs> zobaczymy, jak tam u niego w tych terenach jest, nie? A dzisiaj pobawimy się troszkę X-Tekiem. <laughs> Jak widzicie, to ma naprawdę kopa w porównaniu do XR88, Boże XR, sorry, xr99. Tutaj jest skrzynia pięciobiegowa, więc ten bieg jest nieco dłuższy. Prowadzenie w stosunku co do 8.8 jest lepsze. No i ta kultura pracy silnika, nie? Czterozaworówka jednak robi robotę. Tu w ogóle wczoraj jak go docierałem, to sobie taki mały trening zrobiłem. I kurde, byłem zadziwiony, że to tak fajnie chodzi. Kurczę, już czuję, że mi cieknie z nosa. W ogóle ciekawostka, ten silnik to jest praktycznie chyba to samo co w XB39. Tym co jeździłem, no rok nim jeździłem, nie? Jak dobrze pamiętam. Z 70 motogodzin tam natargałem i było wszystko ok. Także jeżeli to będzie taka idiotoodporna jednostka, no to naprawdę fajna sprawa. Jak pierwszy raz na tego X-Techa wsiadłem, no to byłem mega zajarany, bo kurde, ta pierwsza godzina jazdy nim, tylko że to było też w zimie, nie? Znaczy padał śnieg, kurde, ciężko było cokolwiek o tym powiedzieć. No to było naprawdę spoko. Z przesiadki z 8.8, no to kurde, dawało radę, nie? Patrzcie, teraz jest dwójka. Bez problemu sobie wyjeżdża, z czego znosi na koło. No i przyczepność o wiele lepsza. Może to jest kwestia tej opony, którą tutaj zastosowali. Z tego co kojarzę, to jest o wiele lepsza. <laughs> No jest zabawa tym sprzętem. Jest zabawa. Zaraz sobie pojedziemy troszkę wyżej. Ale to targa. <laughs> Trzeci bieg. W ogóle jak tam na tych grupach jestem Asixa, to pomijając te kwestie właśnie wentylatora, że czasami był źle zamontowany, no to ludzie się jakby nie doczepiają do tego, więc chyba spoko sprawa, chyba to im wypaliło.
Dobra, mamy zapięty trzeci bieg. Z ciekawości zobaczymy, czy to wstanie. O. <laughs> Wstanie. Wstanie z trójeczki. Z czwórki już będzie bieda pewnie. XR mi się wydaje, że z czwórki przez to wstaje, że tam jest inne przełożenie. No i ten zawias, nie? Jakby tak mocniej odbija. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie XT97, xb88, xr99 czy jakiegokolwiek sprzętu, zadawajcie pytania w komentarzu, bo będę robił po prostu takie Q&A, nie? Zrobimy sobie cały taki odcinek właśnie merytoryczny i pogadamy o tych motocyklach, poodpowiadamy na kilka rzeczy. Myślę, że to też będzie taka fajna forma materiału dla tych, którzy chcą się czegokolwiek o tym dowiedzieć. <laughs> Kurde, chyba to mówi samo za siebie. Trzeci bieg był zapięty na tej ostatniej górce. Zobaczmy, jak to wygląda. Jest uwalony cały. Plusy. Stosunek jakości do ceny. Naprawdę za fajną cenę dostajecie mega fajny motorek. Plus to, że jest chłodzony cieczą i to, że jest czterozaworowa jednostka. Kolejny to jest poprawiony łańcuch, który się już tak nie rozciąga jak poprzednie. Opona lepsza, hamulce lepsze. Tu nam się złamała dźwignia od hamulca, znaczy no Wojtkowi. Się tam docierał i niefortunnie mu spadł po prostu na prawą stronę. Jeżeli chodzi o zawias, na przykład w XR99 jest lepszy, no ale to też takie porównywanie, jakby nie wiem, porównać XR-a do KTM-a czy tam do YZF, nie? Z zawiasem. Za tą cenę naprawdę spoko opcja. Jeżeli chodzi o jakiekolwiek minusy, wydaje mi się, że klamki mogłyby być lepsze. To są takie zwyczajne, wiecie o co chodzi, nie? Kurde, jakby były te w XR-ze, że one są łamane w górę i w dół, super sprawa. Niby są handbary i można się tam, wiesz, dowalić, że przecież po co klamki, skoro są handbary. No ale tam masz regulację i kurde, wszystko to tak lepiej wygląda, nie? Przełączniki spoko, że wszystko jest w jednym, przynajmniej jak dla mnie, bo tutaj na przykład było odpalanie, znaczy w XR-ze jest i w 8.8, a tu gaszenie, a tu wszystko masz w jednym przycisku. <laughs> Myślę, że niektórzy mogą kojarzyć w ogóle te przyciski. Licznik motogodzin.
Wyświetlacz, tak w 8.8, który pokazuje prędkość, obroty, przebyte kilometry i zapięty bieg. Akurat to jest super. To jest super opcja, bo na przykład w XR w sześciobiegowej skrzyni, a czasami tą dwójkę to mi ciężko tam znaleźć, nie? Ja już jestem w terenie z XT97. Zaczęło padać jak zawsze na złość, zaczął wiać wiatr jak zawsze na złość, a tobie przypominam o łapce w górę tutaj pod filmem, o skomentowaniu i o zostawieniu suba, bo możesz się naprawdę pozytywnie zaskoczyć, jak ten sprzęt sobie radzi. Coraz więcej materiałów z XT97 będzie, coraz więcej materiałów z XR99, coraz więcej materiałów też z markowcami, czyli KXF-em, do którego właśnie dzisiaj jedziemy. Mam nadzieję, że pogoda nam nie pokrzyżuje planów. Zaraz się przekonamy. A warunki są naprawdę dzisiaj dość wymagające, szczególnie tutaj. O, bez problemu. Ale to zamiata. Tam jest taki podjazd. Nie wiem, czy widzicie, jest dość strome. Ja tam o 9.9 wywaliłem, później jakoś się tam nauczyłem w to wjeżdżać. No nie wiem, kusi mnie, żeby tego zobaczyć. Aczkolwiek, no ja jestem za tym, że jak nie macie gdzieś tam pomocy w terenie, jakiś kolega nie jedzie, to nie warto czasami ryzykować. No ale kurde, czasami kusi, nie? <laughs> Nie było problemu. Nie było problemu, ale ja zawsze sobie tu wyjeżdżam i tam skręcam, a to jest właśnie taki kurde dołek. Nie chciałbym tam wpaść, ale jest, no jest całkiem stromo. Więc jeżeli chodzi o moc, to mu nie brak, szczególnie patrzcie, co się z oponą dzieje. Jest taka glina, to jest tak wszystko oblepione. Ale zaraz się stąd trzeba zmywać, bo jest naprawdę mega, mega ciężko. Jeszcze zaczął ten deszcz taki grysik padać, wszystko wlatuje w oczy. A zapraszam też do subskrypcji, bo pamiętajcie, że tego sprzętu będzie coraz więcej. Mam zamiar bardzo szybko nim i XR-em wbić 100 motogodzin i zobaczyć, czy te silniki te 100 motogodzin wytrzymają. No, pamiętajmy, że 3.9 przy 70 motogodzinie nie było praktycznie nic z nią robione i wytrzymywała bez problemu. Dzisiaj miało być pięknie, ale od następnego weekendu, bodajże nawet już od środy, czwartku, ma być po 15 stopni.
Więc no, będzie tego coraz więcej. W szczególności, że niektórzy z Was nas zaprosili na swoje tereny, więc jest nam zajebiście miło. W ogóle mega dzięki, że pomyśleliście o czymś takim i będzie mi mega miło tam przyjechać i pojeździć sobie z wami. Też się podszkolić, bo niektórzy z was to już są koty, z tego co widzę po jeździe. Czasami mi jest ciężko z chłopakami się zgrać, bo wiecie, każdy swoja praca, każdy swoje życie, ale myślę, że ogarniemy jakiś taki fajny, fajny termin i wszyscy się spotkamy, a w tym roku też będziemy robić taki meeting na torze enduro. Zobaczymy, gdzie to będzie, zobaczymy, czy to będzie Śląsk, czy to będzie centralna Polska, bo jest taka możliwość, że będziemy mieli tor ogarnięty. Z 11:30 o 12 Miki ma wpaść i mamy jechać tam na tereny Sebastiana. Jestem ciekaw, jak to wypali, jak tam w ogóle będzie. Bo będzie zapierdziel pewnie. Także dzięki wielkie za uwagę. To jest materiał dla tych, którzy chcieli zobaczyć 9.7 w terenie, których to interesowało. Ja Ciebie zapraszam już jutro na materiał z Wojnarowej. Godzina 12:00 na YouTube. Także spadamy, lecimy do domu, zmieniamy sprzęt i lecimy do Kawasaki KXF 250. Na razie.